Przed nami siedemset dwudziesty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Nana i Yaman śnią ten sam sen, po czym wpadają na siebie na korytarzu. Ferit oczekuje od Ayse odpowiedzi na oświadczyny. Policjantka mocno go zaskoczy. Zobacz, co jeszcze wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa. Dziedzictwo, odcinek siedemset dwudziesty w sobotę, osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie siedemset dwudziestego odcinka serialu Dziedzictwo. Nana i Yaman mają ten sam niepokojący sen o wypadku, który ich wyrywa ze snu. Oboje wybiegają ze swoich pokoi, by upewnić się, że drugiemu nic się nie stało. Pod wpływem emocji Nana niemal wyznaje Yamanowi miłość, jednak w porę pojawia się Akca, której obecność przerywa tę napiętą chwilę. Tymczasem Ayse wciąż nie może dojść do siebie po niespodziewanych oświadczynach Ferita. Neze nie rozumie, dlaczego Ayse odeszła bez słowa wyjaśnienia. Ferit jednak nie traci nadziei. Fakt, że Ayse nie odmówiła mu jednoznacznie, dodaje mu otuchy. Postanawia zrobić wszystko, by uzyskać od niej odpowiedź. Nedim wyraża chęć powrotu do pracy i zapewnia Yamana o swojej lojalności, ale Yaman nie jest przekonany co do szczerości jego intencji. Zobacz, co się wydarzy w kolejnych odcinkach, zdjęcia publikujemy w galerii.